Partnerem kanału jest Instant Gaming. Gierki w super cenach. Będąc szczerym, jest dosyć mało mainstreamowych animacji, których bym nigdy nie oglądał, bo gdy byłem mały, wydaje mi się, że głównie tak spędzałem swój wolny czas. Czy może cały swój czas? W końcu wtedy nie miałem żadnych obowiązków. Dorosłość jest taka trudna. Więc za każdym razem jak natrafię na taki film i to jeszcze od mojego ulubionego studia, to jestem naprawdę podekscytowany, bo takie filmy są jak hazard, czyli ciężko się powstrzymać, żeby go nie zacząć. Tym samym po seansie pana Peabody'ego i Shermana w głowie miałem jedno pytanie. Dlaczego ten film nie jest bardziej znany? Mimo że film został wypuszczony przez DreamWorks w dwa tysiące czternastym roku, to pracę nad nim zaczęto już w dwa tysiące trzecim. Wtedy film miał być zrobiony przez Bullwing Studio należące do grupy Sony, a reżyserem był Rob Minkoff, który co ciekawe jest też współreżyserem Króla Lwa. Początkowo film miał być hybrydą live action i animacji komputerowej, coś jak film Rocky i Łoś Super Ktoś, który powstał na podstawie kreskówki Jaya Warda z lat pięćdziesiątych, bo pan Peabody również jest postacią z jednej z jego kreskówek z tego samego okresu o tytule Peabody's Improbable History. Ale po tym jak Minkoff w dwa tysiące szóstym dołączył do DreamWorks, zdecydowano, że film będzie w stu procentach animowany komputerowo. I żeby jak najlepiej oddać charakter oryginalnych postaci i tym samym zrobić jak najlepszą adaptację, a nie po prostu film zawierający postacie z materiału źródłowego, Minkoff poprosił o pomoc Tiffany Ward, czyli córkę twórcy oryginalnego dzieła. Oczywiście była zachwycona jego podejściem i chętnie mu pomagała. Pomimo tego, że prace nad filmem zajęły im sporo czasu, bo scenariusz skończyli dopiero w dwa tysiące jedenastym i w tym samym roku zaczęły się prace nad animacją, która również okazała się sporym wyzwaniem, szczególnie jeśli chodzi o design postaci, gdyż mocno opierał się na bohaterach z kreskówki, których wygląd jest prosty, aczkolwiek bardzo ekspresywny, co było ciężkie do uchwycenia w animacji trójwymiarowej. I aby to zrobić w przypadku głównych bohaterów, którzy mają okulary, animatorzy stworzyli specjalną zasadę, że ich brwi zawsze muszą być nad lub pod ich oprawkami. Mimo całkiem pozytywnego odbioru, film był finansową porażką, bo stracił studiu aż pięćdziesiąt siedem milionów dolarów, przez co nigdy nie doczekał się sequela, ale w dwa tysiące piętnastym wypuszczono kreskówkę w stylu dwa D na Netflixie, której akcja dzieje się trzy lata po wydarzeniach z filmu, gdzie Sherman i Peabody prowadzą program telewizyjny, do którego zapraszają różne postacie historyczne. Ta kreskówka miała cztery sezony po trzynaście odcinków, a ostatni został wyemitowany w dwa tysiące siedemnastym, ale o czym jest sam film? Film zaczyna się od tego, że widzimy jakąś doje willę, która należy do głównego bohatera, czyli pana Peabody'ego, który chyba nie był na porannym spacerze, bo robi jakieś powietrzne fikołajki. Po czym przełamuje czwartą ścianę i zaczyna o sobie opowiadać, że był w schronisku, ale nikt go nie chciał adoptować. Ej ty, białas, przynieś patyk!
Słuchaj no dzieciaku, dwieście lat temu to ty byś zbierał dla mnie coś innego.
Mamo, on jest rasistą!
Czekaj, ale mam też inne zalety.
No i z racji, że nikt go nie chciał, to postanowił zostać nerdem, po czym mówi o swoich dokonaniach i mamy tę scenę.
Wow, to chyba nowy rekord DreamWorks, jeśli chodzi o to, jak szybko może pojawić się toaletowy humor, bo minęły może dwie minuty filmu. Mam nadzieję, że to tylko słaby początek. Peabody mówi, że wymyślił praktycznie wszystko na świecie, po czym przedstawia nam swojego syna. Tak, dobrze słyszeliście, bo w tym świecie psy widocznie mogą adoptować ludzi. No ale spokojnie, film ma coraz więcej sensu, bo teraz okazuje się, że mają wehikuł czasu. I co do tej sceny, to szczerze nie spodziewałem się tak dobrej animacji w jakimś zapomnianym filmie z dwa tysiące czternastego. Peabody i jego synek przenoszą się do osiemnastowiecznej Francji, gdzie widzimy babkę, która chyba wynalazła mukbangi. Po czym okazuje się, że chłopi teraz planują bunt na arystokrację, bo domagają się bagietek czy coś takiego. W tym samym czasie Peabody szuka Shermana, który poszedł na zaplecze wcinać ciacha, ale nagle wbijają chłopi i mówią coś w stylu Viva la révolution, merci beaucoup i pojmują pana pieseła, po czym chcą go ściąć la gilotyną. Ale okazuje się, że on ma milion I Q plan, dzięki czemu się uwalnia i dołącza do młodego, któremu tłumaczy ten plan.
Nadzwyczajne.
Wcale nie. Ja po prostu nie straciłem głowy.
<laughs> Nie straciłem głowy. Coś nie czaję.
To czemu się kur... śmiejesz, gamoniu? Potem ziomeczki zostają złapani przez żołnierzy, ale pan Peabody dzięki swojemu milionowemu I Q znowu ich przechytrzywuje. Następnie dzięki sile nauki robią wybuch, co przenosi ich do lasu, gdzie Peabody tłumaczy młodemu, że królowa mogła uniknąć rewolucji, gdyby zamiast ciasta kazała wypiekać le bagietki.
A czemu nie kazała?
Jakby tu powiedzieć, jakoś jej się nie upiekło, prawda?
Coś nie czaję.
Po czym wracają wehikułem do domciu i następnego dnia pan pieseł zawozi chłopaka do szkoły. W ogóle fajny autobus, ma takie bardzo naturalne proporcje. Ale co ja mówiłem? A tak, pieseł odstawia młodego pod szkołą i daje mu to coś. Co to za czarodziejska fujarka?
Nie czarodziejska, tylko magiczna. I nie fujarka, tylko flet. Magiczna flet.
A w tle mamy mały foreshadowing, bo widzimy, że ta dziewczynka obgaduje okularników. Pan Peabody odjeżdża, a młody zaczyna lekcję, na której facetka pyta się ich, jakie drzewo ściął Waszyngton. Wiśniowe, przepani. Mm, w zasadzie to zmyślona historia, bo tak naprawdę... Rudy kontynuuje yapping i wszyscy się śmieją oprócz tej blondi, bo przez niego wyszła na tępą dzidę. Po czym wszyscy jedzą lunch, podczas którego słyszymy ten dialog.
Przyniosę ten swój nowy model. Wiecie, ten atomotlenu.
Ale masz tylko jeden, tak? To rozszczepimy sobie jądro.
Co? Czy tylko dla mnie to strasznie źle brzmi? Szczególnie jakby zostało wyrwane z kontekstu? W każdym razie podbija do niego ta blondi, puszcza mu jakieś rasistowskie teksty o tym, że jest psem i zabiera mu magiczną flet. Młody Stephen Hawking chce pomóc Rudemu, ale przypomina sobie, że wtedy musiałby rozmawiać z dziewczyną. Blondi rzuca się na Shermana i mówi:
Puść mnie w tej chwili! Najpierw masz mnie poprosić, jak pies.
Okej, co tu się dzieje? Po pierwsze, co to za niezrównoważona postać? I czemu w sumie z dupy tak okrutnie znęca się nad pinglarzem? Przypominam, że to jednak film dla dzieci. Plus jakim cudem w takiej szkole dla bogoli nie ma żadnego nauczyciela, czy jakiegoś ochroniarza, który by zareagował? Bo to zamieszanie trwa dobre kilka minut. No ale pewnie się czepiam.
O całej sytuacji dowiaduje się Peabody z jakiejś teczki, którą daje mu ten łysol. Z teczki dowiadujemy się, że Sherman ugryzł tę dziewczynkę, więc zjawia się pani Grunion, która też jest rasistką wobec gadających psów, tym samym chce wykorzystać całą sytuację, by Peabody stracił możliwość opieki nad Shermanem. Później młody idzie w kimono, a Peabody przypomina sobie ich wszystkie beztroskie chwile, które są wykonane w takim bardzo fajnym stylu zakrawającym o animację stylistyczną. I każde kolejne wspomnienie przenosi nas coraz bardziej wstecz, aż widzimy, że wszystko zaczęło się od tego, że Peabody znalazł młodego w kartonie. I to tylko moja teoria, ale wydaje mi się, że został porzucony przez rodziców, bo był rudy. A przynajmniej ja bym tak zrobił. Ale w sumie jakim cudem dzieciak nie mający jeszcze roku ma już okulary? Plus chcecie mi powiedzieć, że ten pies jest tak silny, że może podnieść go jedną ręką? I tak, jestem świadomy, że to film o gadającym psie podróżującym w czasie, ale muszę się czegoś czepiać, okej? Następnego dnia Peabody bawi się w Gordona Ramsaya, bo jak się okazuje mają gości.
Młody, przywitaj się.
Nie rozmawiam z dziewczynami. Dlatego jesteś im celem.
Pokaż jej swoją kolekcję materiałów, na pewno będzie zachwycona tym potężnym pirytem.
A wiecie, co jeszcze jest potężne? Ja też nie. Dzieciaki się świetnie dogadują, a Peabody odwala koncert rodzicom na każdym możliwym instrumencie. Po czym ojciec Penny łamie sobie kręgosłup.
Może mi pan zaufać? Jestem dyplomowanym kręgarzem.
Następnie młody zabiera Penny do wehikułu czasu i chyba nie jestem w stanie wyrazić, jak bardzo ta lokalizacja mi się podoba. Mimo że nie jest jakoś strasznie skomplikowana, ale to wszystko jakoś tak ze sobą dobrze współgra. Po czym Blondie próbuje namówić Rudego na podróż w czasie. O, to gdzie lecimy? Ale pan pieseł zabrania mi tym sterować. A wiesz, czemu tak jest? Mm, bo jestem grzecznym chłopcem? Nie, pizdą. Pan Peabody i rodzice postanawiają się najebać, ale przerywa im Sherman, który mówi, że zgubił Penny w starożytnym Egipcie. I jej rodzice zaczynają coś podejrzewać, więc pieseł ich hipnotyzuje, dzięki czemu razem z Shermanem mogą udać się do wehikułu czasu, którym przenoszą się do tego Egiptu i chcą zabrać Penny do domu, ale ona mówi, że z psami nie gada i konfidentów i teraz to w ogóle ona jest Nefretete.
Chyba raczej nie, Fretete.
Coś nie czaję.
Po czym przychodzi ten pajac i tłumaczy Blondie, że jak wyjdzie za faraona, to wyrwą jej flaki i zmumifikują. W sumie z jednej strony szanuję, że film nie robi z dzieci debili i przedstawia rzeczywiste fakty historyczne, ale z drugiej strony to trochę szalone mówić takie rzeczy w filmie dla dzieci. Pieseł i Rudy zostają wrzuceni do piramidy, gdzie okazuje się, że młody zaczyna simpować do Blondie. Ale Peabody nie może tego słuchać, więc odkrywa tajne przejście, bo
Oczywiście.
umie czytać hieroglify, dzięki czemu trafiają na jakieś egipskie klasy. Niestety okazuje się, że młody jest gamoniem, przez co uruchamia pułapkę, więc razem z Peabody muszą uciekać i ostatecznie wydostają się przez odbyt Sfinksa. Bo to takie śmieszne przecież, dupa, <laughs> No szczyt humoru, naprawdę. Następnie widzimy, że pajac chce dotknąć tę dziewczynkę, ale przerywa mu Peabody, który udaje Anubisa i mówi, że jak dojdzie do ślubu, to spuści na nich plagi.
Ale już za późno! Już zapłaciliśmy za catering. Podnieście podatki i się wyrówna!
<laughs> Okej, w sumie ma rację. Ale nagle ich przykrywka się psuje, więc zgarniają Penny i uciekają. Lecz okazuje się, że Peabody zapomniał naładować swojej magicznej Tesli, przez co mają tylko tyle energii, żeby przenieść się do Leonarda da Vinciego, którego Peabody prosi o pomoc i on mówi, że spoko luz, jak sprawią, że Mona Lisa się uśmiechnie. Na co Peabody odpala swój nerd mode i zaczyna yapping, więc młody robi mu wrestling.
And his name is John C.
Co sprawia, że Mona Lisa się uśmiecha, więc Leonardo zabiera ich do jakiejś machiny, którą młody znowu nokautuje Peabody'ego. Po czym Blondie mówi młodemu, żeby coś pozwiedzali, bo jej się nudzi.
Akurat mam kwadrans budowania synowsko-ojcowskiej więzi. Może zbuduj więź ze mną?
Dzieciaki odkrywają prototyp samolotu i tu chyba mamy małego easter egga, bo on jest w kształcie szczerbatka z Jak wytresować smoka. Penny zmusza Shermana, żeby przejął stery i nauczył się latać. Oczywiście ten nagle umie robić nim jakieś kręciołki w powietrzu i co z tego, że ten samolot nie ma żadnych pasów, więc pewnie od razu by spadli, ale wiadomo, czepiam się. W każdym razie Rudy i Blondie latają po słonecznej Italii i mają a whole new world moment, ale tę sielankę przerywa im pieseł.
Ja lecę!
Ale przecież ty nie potrafisz latać!
Nie potrafię?
Jakim cudem ten film z jednej strony dobrze przedstawia fakty historyczne, po czym robi z postaci zupełnych debili taką sceną? A było tak dobrze. Sherman wlatuje w brzozę, po czym uruchamia maszynę, która ładuje wehikuł, dzięki czemu nasi bohaterowie mogą wrócić na chatę. W trakcie podróży Sherman dowiaduje się, że pani Grunion chce go odebrać Peabody'emu, lecz nagle trafiają na czarną dziurę. Ale czekaj, co? Od kiedy oni są w kosmosie, że nagle jest tu czarna dziura? Czy ja się czepiam? Więc teraz mamy typowy moment, że życie wszystkich jest zagrożone, bo czarna dziura, ale oczywiście Rudy dokładnie teraz musi się dowiedzieć, czemu Peabody nie powiedział mu o kuratorce wcześniej. Bo to przecież znacznie ważniejsze od tego, że muszą uciec od jebanej czarnej dziury! Oczywiście udaje im się uciec bez najmniejszego problemu, ale zamiast do domu przenosi ich do Troi. Ale chwila, chwila. Czemu za każdym razem, jak ich przenosiło do innych czasów, to zmieniały im się ubrania, a teraz tak się nie dzieje? Ale okej, czepiam się. Po czym widzimy konia trojańskiego i mamy tę scenę. Ha, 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 ale zabawne, bo to wyglądało, jakby koń się zesrał. DreamWorks, czy ta scena była serio konieczna? W każdym razie okazuje się, że w środku jest banda żołnierzy pod przywództwem Farquaada na sterydach, do których dołącza Sherman, który z kolei ma zmienione ubrania. Pieseł i Penny wbijają do konia trojańskiego za pomocą trojanocepcji. Fuu, co tu tak śmierdzi? To nowy Old Spice, baby. Peabody chce zabrać Shermana do domu, ale Farquaad na sterydach bierze go na barana i zaczyna mowę motywacyjną. Bracia, powinniśmy chcieć chleba i igrzysk, ale ja tu jestem strasznie głodny i bym zjadł tylko ten chleb. Chleb, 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 chleb. Koń trojański jest wciągany do zamku, po czym zaczyna się wojna i młody myśli, że jest nim. Ja ci pokażę, trojański psie. Nie! Ale jednak nie jest i ucieka. Na szczęście używa magicznej flet, dzięki czemu w ostatniej chwili zjawia się pan Pieseł i go ratuje, robiąc kombosy niczym Kratos. Okazuje się, że Penny stała się księżniczką w opałach, więc nasze białaski muszą ją uratować. Peabody znowu robi szybką matematykę, dzięki czemu dostają się do Penny jak po sznurku. Czajcie, bo oni dosłownie zjeżdżają do niej po sznurze. Tak, wiem, narzekam na humor filmu, a sam nie jestem lepszy. Ale to mój kanał i moje zasady, więc z moich żartów macie się śmiać, bo inaczej będzie mi przykro. Nasza ekipa ma już wracać, ale Penny zahacza się sukienką o gwóźdź, więc Sherman idzie jej pomóc, przez co cały koń się przegibuje, coś tam, coś tam, coś tam, Peabody zostaje w środku i umiera, ale ratuje dzieciaki.
Serio? Peabody zginął, bo ona nie wie, że wystarczyłoby podnieść ten materiał zamiast go ciągnąć? No prośba, to już jest zwyczajna głupota. Dzieciaki postanawiają cofnąć się do czasu kolacji, bo wtedy pan Peabody jeszcze żył i wszystko będzie gites. No ale nie do końca, bo jak przenosisz się do czasów, w których żyjesz, to wtedy są dwie wersje ciebie. Tym samym próbują ukryć drugiego Shermana przed rodzicami Penny, ale nagle zjawia się ta baba z wcześniej i Peabody próbuje ją zahipnotyzować, lecz zamiast jej nokautuje drugiego rudzielca. Wbija drugi Peabody i mówi:
Shermanie, zabieram cię stąd, zanim się zaczniesz dotykać.
Co? Czy takie żarty są dozwolone w filmie dla dzieci? W każdym razie pani Grunion się wkurza i mówi, że zabiera Shermanów ze sobą. Ale ci zaczynają się łączyć, co powoduje wielkie czasoprzestrzenne skadusz. Grunion chce zabrać tego pinglarza, który został, przez co odpalają się pierwotne instynkty pana Pieseła i ją gryzie. Więc razem z Rudym i Penny muszą uciekać do wehikułu. Ale z racji, że połączyli się ze swoimi alter ego, to teraz zamiast cofnąć się w czasie, postacie ze starożytności wypadają przez tę dziurę. No i teraz rzeczy, rzeczy, rzeczy i pan Pieseł zostaje zabierany, bo chcą mu obciąć jajca czy coś takiego. Więc Sherman mówi o sile miłości i robi coming out, że jest furasem, znaczy psem, ale to chyba to samo. I teraz nagle wszyscy mówią, że też są psami. Jakbyście nie wiedzieli, że jest to nawiązanie do sceny ze Spartakusa, to sam Spartakus też się pojawia. Z tłumu wychodzi ten ziomek z jednodolarówki i mówi, że on se zmienia prawo, bo tak i chuj. Dzięki czemu Peabody jest znowu wolny. No ale czasoprzestrzenny portal się powiększa, więc żeby temu zaradzić, Rudy wpada na pomysł, żeby polecieć do przyszłości, co w jakiś sposób ma anulować tę dziurę. Okazuje się, że żeby tego dokonać, Peabody musi przeprogramować maszynę. Tym samym Sherman musi za niego pilotować. I to niby taki wielki moment, bo on niby nie potrafi sterować, z tym, że tak nie jest. Bo już pomijając, że w sumie to potrafił latać prototypem samolotu, to przecież podróżując w czasie z Penny, to on sterował maszyną, no ale...
No co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Oczywiście im się udaje i wszystkie postacie historyczne zaczynają być wciągane przez portal. Farquaad na sterydach porywa sobie babę i wszyscy żyją długo i szczęśliwie. Podsumowywując, film jest dosyć chaotyczny, bo mam wrażenie, jakbym oglądał kilka historii połączonych ze sobą w nie do końca przemyślany sposób, co powodowało, że tempo było trochę za szybkie. Aspekt humoru to dla mnie zupełny roller coaster, bo z jednej strony mamy chamskie żarty o pierdzeniu, ale było też parę tekstów, na których zaśmiałem się na głos. Nie uważam, że to film, który każdy powinien zobaczyć, ale jeśli już ktoś to zrobi, to na pewno nie będzie żałował. Jak zwykle pozdro dla... Zapraszam was na naszego Discorda, a jak szukacie tanich gierek, to obczajcie Instant Gaming. Dzięki za obejrzenie filmu do końca, jak ci się podobało, to ten następny też ci się spodoba. Pa pa!